Dostałem nagrodę w kategorii dziennikarstwo śledcze, interwencyjne. Nagroda jest za cykl artykułów poświęcony, poświęconych sytuacji w Środowiskowym Domu Samopomocy w Piasutnie. To jest taka miejscowość położona w powiecie szczycieńskim. No i w, tam, w, te, w tamtejszym domu właśnie dochodziło do, do takich sytuacji, które właśnie skutkowały niezadowoleniem tamtejszych pracowników i też i pensjonariuszy. Oni też zwrócili się do naszej gazety o pomoc, ponieważ wcześniej zwracali się o taką pomoc do starosty szczycieńskiego, ale niestety starosta w ostatniej chwili trzykrotnie odwołała z nami spotkania i oni się zwrócili w związku z tym do nas o pomoc, a mieli co do powiedzenia. I no i to właśnie, co nam powiedzieli, ukazało się w tym cyklu artykułów. Generalnie chodziło o to, że czuli się poszkodowani, mobbingowani przez tamtejszego kierownika. Po tym artykule hmm, rozpoczęła, inspekt pojawiła się w, w, tej, w, w tym środowiskowym domu pomocy, samopomocy pojawiła się Okręgowa Inspekcja Pracy. Też tematem zainteresowała się prokuratura i, i też i starostwo tym tematem się zaczęło interesować, ale starostwo całą tą swoją energię skoncentrowało na przyglądaniu się temu, co, co, jak, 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 jakie będą wyniki inspekcji pracy i prokuratury. Nie podjęło żadnych kroków, działań w tym, w tym zakresie, czekając na oficjalne tam y, dochodzenie. Znaczy w konsekwencji się stało tak, że kierownik zrezygnował z zajmowanego stanowiska i inspekcja pracy potwierdziła te, te wszystkie zarzuty, które były wypowiadane na łamach Kurka Mazurskiego. Ale otrzymywaliśmy szereg innych nagród w konkursach ekologicznych organizowanych przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i też w takich konkursach regionalnych organizowanych w województwie warmińsko-mazurskim. Zdobyliśmy trzykrotnie, zostaliśmy laureatami ryzy papieru, takie, to była najwyższa nagroda w naszym województwie i potem jak już po czwartym czy piątym razie zrezygnowano z tego konkursu, bo powiedziano, że już nie będą Kurkowi cały czas dawać tej nagrody, wymyślą inną formułę. Kurek ukazuje się od dwudziestu dwóch lat i mam, być, mam zaszczyt być jego współzałożycielem i redaktorem naczelnym przez ten cały okres. Także już pomału się już, tak, że tak powiem, już przyzwyczaiłem do tej roli, którą pełni Kurek i już za bardzo się tak nie przejmujemy jakimiś uwagami.